Siemano, tutaj Sanchez. W pierwszym odcinku poradników pokażę Wam, jak nakleić tape na fingerboarda. Potrzebny nam będzie pilnik do paznokci bądź pilnik metalowy. Metalowy o wiele lepiej sprawdza się w takim przypadku. Jednakże jeżeli ktoś nie ma metalowego, może być taki zwykły do paznokci. Nóż bądź nożyczki, szpilka, tape, no i oczywiście deck bez naklejonego tape'u. Ok, teraz powiem kilka słów na temat nakładania tape'u. Tape można sobie nakleić tak, aby zaznaczyć na deku nose'a i taila. Wtedy tniemy tape na dwa kawałki. Najpierw patrząc, w którym miejscu to można zrobić, i wtedy tniemy, powiedzmy tutaj w tym miejscu nożyczkami i przyklejamy dwa kawałki, tak między nimi, żeby był odstęp, aby było zaznaczone, gdzie jest tail. No i tak można sobie zrobić, natomiast ja tak nie będę robić. Jeszcze tape można nakleić na montażówki, bądź nakleić to tape przed nałożeniem tracków i wtedy przewiercić się przez te dziurki i przykręcić dopiero wtedy traki. Ok, nakładanie tape'u zaczynamy od odklejenia rożka. Jak widać, tape jest podklejony taśmą. I zagięciu w tym miejscu. Tak, żeby było. Teraz bierzemy nasz deck i dopasowywujemy sobie. Momencik. O, w taki sposób, aby tape później był równo nałożony. I w tym momencie przyklejamy, dociskając mocno. O, jak widać, tak to wygląda. I tutaj ta część jest luźna. I później można złapać tutaj i pociągnąć resztę. Teraz zaczynamy dobrze dociskać, aby nasz tape nie odchodził. Teraz bierzemy ten kawałek i równo w każdym miejscu dociskamy. Przypominam, że najlepiej jest przyciskać mocno w tym miejscu, w tych takich zagłębieniach tutaj jakby w deku, ponieważ jeżeli deck ma większy profil, tak jak na przykład tutaj fauna, o, jak widać tutaj w tych miejscach, później tape odchodzi. Więc najlepiej jest tam dobrze dociskać, ja akurat nie muszę, bo Jagis ma bardzo mały profil. No i to ciągniemy, a tutaj dociskamy cały czas. Ok. Tej części nie wyrzucamy, zostawiamy sobie potem, bo tam można przykleić ścinki, jak ktoś chce pod przeszkody. No i jak widać, mamy deck już oklejony tape'em. Teraz będzie trzeba tylko ten tape dociąć. Jeszcze teraz tutaj dociskamy. Mocno, w każdym miejscu. I na brzegach. Tak.
Ok. Ok. Teraz pilnikiem do metalu w taki sposób, tak trzymając, szlifujemy te krawędzie w dół i tape będzie nam równo odchodzić w kształt deku. A teraz tylko tutaj pokażę. O. Najważniejsze jest, żeby trzymać pilnik cały czas pod tym samym kątem. No i okej. Przepraszam Was, ale padła bateria. No i teraz w taki sposób szlifujemy te krawędzie. Jeszcze chcę powiedzieć, że bardzo ważne jest, aby pilnik miał cały czas ten sam kąt. Jeżeli będziemy zmieniać kąt położenia tego pilnika, to ten tape wyjdzie nam krzywo. I teraz takim ruchem, tutaj ciągnąc w dół i w tą stronę, tak. O, w ten sposób szlifujemy. I teraz, jeżeli już będziemy mieli tak tutaj przepiłowane, o, nie przestajemy szlifować, bo jeszcze trzeba przedrzeć się nie tylko przez tape, ale przez taśmę, którą jest podklejony tape. I gdy już będzie same drewno, to zmniejszamy ten nacisk, aby nie zniszczyć krawędzi deku. O. I w tym momencie dopiero tape jest do końca przecięty. I tak robimy na całym deku. Ok, no i tak to wygląda, jeżeli już mamy to zrobione. I teraz te ścinki można sobie odkleić i przykleić na ten kawałeczek. No i tak wygląda naklejony tape już na deku. I tutaj te ścinki takie największe, które udało mi się odzyskać. Później można sobie tym podkleić przeszkody. No i zaraz pokażę, jak zrobić te dziurki. Aby zrobić te dziurki... Kurde. No. I aby zrobić te dziurki, bierzemy szpilkę i przekuwamy w tych miejscach, gdzie ten. Najpierw szukamy, gdzie się znajduje ta dziurka i przekuwamy. O, i tak robimy z każdą dziurką. I zaraz pokażę dalszą część. I teraz, gdy mamy już takie dziurki tutaj szpilką porobione, malutkie, bierzemy kluczyk, taki do traków, i tym miejscem, gdzie jest śrubokręt, wkładamy w tą dziurkę i tak rozwiercamy. No i tak robimy z każdą dziurką. Ok, i gdy rozwierciliśmy dziurki, można wsadzić montażówki, przykręcić traki i jeździć. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się podobał i przypominam, że w komentarzach można pisać propozycje do następnych poradników. I jeżeli ktoś by chciał więcej na temat tape'u, no to na kanale Grand Fingers TV jest właśnie taki odcinek, gdzie można znaleźć właśnie bardzo dużo ciekawych rzeczy na temat tape'u. Na przykład jak go czyścić, rozjeżdżać. I mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dzięki, siema.